Kiedy będzie realizowany Fundusz Sołecki już teraz?
Już jest realizowany.
Już jest?
Tylko że no tak się składa, że tych wsi mamy 37 sołectw, nie damy rady naraz wszystkich ich wykonać. Mamy już około 10 zrealizowanych, między innymi w miejscowości Dzierzba mamy już ułożoną kostkę. Nie wiem, czy już zostało zrealizowane, tu będę prosił radnego z Roman, panie Komosiński. Już zostały zakończone prace, już są zrobione w Romanach, są zakończone w Budach Stawiskich prace. Myślę, że powoli będziemy robić. Jest część poryte, części porytego, poryte włosiańskie jest zrobione, poryte szlacheckie nie jest zrobione, jest w trakcie.
Części poryte właśnie. Ale jest w trakcie.
Myślę, że w miarę możliwości i sprzętu będziemy się starać to Fundusz Sołecki zrealizować.